Cześć, witam Was, kochani. Po raz kolejny jestem tutaj w Ptak Łowców Expo na targach. Dzisiaj to są łodzie motorowe. Coś ciekawego dla Was, jeśli ktoś lubi pływać na łodziach motorowych, to jest temat dla tej osoby. Żeby wejść na te targi, trzeba kupić albo bilet, albo załatwić sobie wejściówkę. Ja mam taką wejściówkę, która jest wejściem dla dziennikarzy, ponieważ twoje zdrowie dwadzieścia cztery kropka p l jest portalem i oprócz tego mamy telewizję internetową i dzięki takiej wejściówce ja mam wejście za darmo. Jak duży to jest biznes, możecie zwrócić uwagę, że firma Motax jest oficjalnym dystrybutorem producentów takich łodzi w Polsce i zajmuje tutaj około trzysta metrów kwadratowych na hali. Wierzcie mi, jest to kupę pieniędzy, które trzeba położyć, ale widocznie bardzo się to opłaca. Jeśli można wystawiać takie łodzie, to wtedy się zarabia, bo przychodzą klienci, którzy chcą takie łodzie kupić. Co pan powie o tych łodziach? Wy jesteście z jakiego miasta w ogóle?
Giżycko. Mazury.
Fajnie, bo tam jest naprawdę...
Obwodowa pięć się mieścimy, siedziba nasza jest.
A, e, mam nadzieję, zrobię sobie tu zdjęcie, to jest wasza, wasza marka, tak?
Zapraszamy. Tak. Jesteśmy dealerem.
A wy produkujecie czy nie?
Nie, nie, to wszystko do nas przyjeżdża.
Z jakiego kraju to jest?
Portugalia i trochę z Polski, no nie?
Rozumiem, czyli hand, ogólnie handlujecie, tak? E, dużo klientów?
Bardzo dużo. <laughs> Nie mamy co narzekać.
Życzę wam jak naj, życzę wam jak najwięcej. A jak targi w ogóle tutaj?
<laughs> Bardzo dobrze. Dopiero się rozkręcamy, bo to zaczynamy się pieprzyć.
Tak? Ale macie duże stoisko, więc firma chyba jest duża.
Bardzo dużo.
No słuchajcie, jeśli potrzebujecie kupić, tak? Czy wynająć, leasingować?
Tak. Kupić, kupić, leasingi, zapraszamy.
Firma się nazywa jeszcze raz jak?
Moto X.
MotoX.
Zapra- zapraszamy.
Słuchajcie, idźcie kupować do MotoXa. Nie za dużo powiedzieli, ale to już sobie zobaczycie na ich ulotkach czy na stronie internetowej. Zobaczcie, ile tu jest ludzi. Każdy na pewno ktoś, kogoś coś interesuje, ponieważ łodzie motorowe, jak i jachty to jest ulubiony sport ludzi uwielbiających morze.
Już wielkość tych silników pokazuje, że tu jest potężna moc. Firma, którą właśnie mijam, sprzedaje tego typu jachty, jak są za mną, i oprócz tego czarterują je właśnie w Chorwacji. Można coś takiego wynająć na tydzień za określone pieniądze. Każdy jacht jest w innej cenie. Słuchajcie, wchodzę na łódkę po to, żeby wam pokazać, jakie to jest luksusowa marka i jak jest na takiej łajbie. Taka łódka, żeby sobie kupić, to jest około dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy, uwaga, euro. Ja pływałem kiedyś, ale na jachtach, ale na takiej łódce nigdy nie, nie pływałem. I chętnie zobaczę, jak jest w środku. Słuchajcie, bardzo wyciszone, bardzo miła atmosfera. Tu macie ubikację, macie łazienkę. Jeśli chcielibyście taką łódkę popływać na Chorwacji, to jest około trzech tysięcy euro tygodniowo, e, ze wszystkimi opłatami. Taki jest koszt wynajmu na jeden tydzień tejże konkretnie łódki. Rozmawiając z przedstawicielem tejże firmy, dowiedziałem się też tego, że w większości osób, e, tego typu, te mniejsze łódki kupuje na własność. Jednak tamte łódki za milion złotych najczęściej są czarterowane. Tutaj macie wszystko, co związane z nawigacją. A tu jak widać, e, znowu sprzedają fotele z masażem, e, jakieś wibratory do, do schudnięcia. Widziałem ich na poprzednich targach. Świadczy to o tym, że nie tylko na targach specjalistycznych sprzedaje się to, co jest wystawiane w danym momencie, ale szuka się klientów dla innych produktów. No i tu macie przykład. Spacerując tutaj poznałem panią Cynthię, która opowie nam o łódce elektrycznej. Co to jest, jak pani powie?
Tak jest. Tutaj widzimy, no może nawet nie łódkę, a katamaran elektryczny z napędem elektrycznym.
No.
Właśnie na daszku mamy cztery panele solarne. Tak naprawdę te panele są w stanie zasilić nam akumulatory i możemy pływać bez limitu. Myślę, że jest to przyszłość polskiego i nie tylko polskiego jachtingu.
A niech pani powie, co w wypadku jak braknie prądu, bo jak nie ma słońca, nie ma prądu.
Panele solarne przede wszystkim ładują nam się też nawet w pochmurne dni, ale oczywiście mamy też taką opcję jak ładowanie z lądu za pomocą kabla, więc, więc też nie ma problemu, żeby w marinie załadować sobie jednostkę po prostu za pomocą kabla.
A jaki zasięg w morzu można wypłynąć? Jak to jest?
To są generalnie jednostki niemorskie, śródlądowe, więc raczej na jeziorach, rzekach, kanałach.
Więc, więc tutaj kategoria projektowa jest C D, więc morskie nie za bardzo.
Bo, bo, zakładam, bo zakładam, że jak prądu braknie, to pagaje i jedziemy. Żagli, żagli to nie ma, więc okej.
Tak.
Ale, ale ogólnie jaki to ma zasięg, ile godzin?
Bez limitu.
Aha.
Bez limitu.
A jaka cena?
Słucham. Zaczynamy tutaj cenę od pięćdziesięciu pięciu tysięcy euro wzwyż.
Czyli pięćdziesiąt, dwieście tysięcy.
No, ponad.
Słuchajcie, cena zaczyna się od dwustu tysięcy w górę, w zależności od e, możliwości kieszeni każdego, który chce to nabyć.
<laughs>
A to można wypożyczyć gdzieś, czy nie?
Tak, oczywiście. Nasze jednostki pływają już na Odrze we Wrocławiu, właśnie w wypożyczalni, także w Gdańsku na Motławie, więc jest kilka miejsc w Czorsztynie również, w hotelach niektórych pięciogwiazdkowych z własnymi marinami też oczywiście są po trzy cztery sztuki, gdzie klienci mogą sobie wynajmować.
A jak się nazywa wasza firma, żeby tam wynająć?
My nie mamy firmy wynajmującej, my produkujemy te jednostki.
Aha, i czyli tam są firmy, które...
Tak, więc nasi klienci po prostu oczywiście kupują i wynajmują dalej, natomiast my produkujemy, więc...
Czyli słuchajcie, jak chcecie popływać na elektrykach, Wrocław, Gdańsk, no można.
Tak jest, tak jest.
Dobra, dzięki bardzo, do zobaczenia.
<laughs> Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję. Ciekawostka dla osób, które chciałyby się kiedyś wystawiać. Słuchajcie, nie wystawiajcie się w takich miejscach na końcu gdzieś tutaj. Tu nie chodzą żadni klienci i z reguły, jeśli macie tam stoisko, to tam mało osób trafia. Widzicie, tam jest pan e, z tyłu i praktycznie stoi pusty, ale znowu tam z przodu, tam z tyłu, gdzie jest pełno ludzi, tam nie ma z kim rozmawiać, ponieważ oni są wszyscy cały czas zajęci, bo jest tyle, tyle klientów. Więc pamiętajcie, szukajcie miejsca tam, gdzie będzie przepływ dużej ilości ludzi. Dotyczy to także, gdybyście budowali swoje sklepy lub placówki handlowe, to szukajcie miejsc, gdzie przepływa dużo, dużo osób. Powiem wam na przykład taką ciekawostkę, że mając sklep w mieście, w Żorach, jest to na poboczu i tam bardzo mało ludzi chodzi. Ale kiedyś miałem sklepy w hipermarketach, na głównych uliczkach tego, tych hipermarketów i tam przechodziło bardzo, bardzo dużo osób, co dawało mi niesamowite obroty. Dzisiaj tych sklepów już nie mam, ale doświadczenie mam, dlatego się z tym wa- z wami dzielę. Zobaczcie wielkość tego silnika. Ten silnik jest większy niż ja, a praktycznie jest tylko dwadzieścia centymetrów od podłogi, czyli wielkość około metr osiemdziesiąt wysokości, od śruby po samą górę. Marka oczywiście znana, jeśli chodzi, to jest marka Mercury. Słuchajcie, taka moc tego silnika to jest dwieście pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Potężna moc, jeśli chodzi na silnik. Natomiast ten silnik ma aż trzysta koni.
A tutaj za mną jest właśnie mój partner, jeśli chodzi o samochodowy, Gazda Group z Gliwic. W tamtej firmie właśnie prowadzę serwis i obsługę mojego samochodu i w, tym, w tej firmie właśnie też kupiłem mój własny samochód. Jak byliśmy w Stanach Zjednoczonych dziesięć lat temu, to właśnie takie ścigacze wodne myśmy kupili. Tam są one zdecydowanie tańsze, więc jeśli ktoś by chciał kupić taniej, to powinien szukać takiego sprzętu na rynkach amerykańskich. Tam to produkują i tam to jest naprawdę tanio. Jeśli dobrze pamiętam, to za skuter wodny zapłaciliśmy dwanaście tysięcy dolarów wtedy. Nie wiem, ile teraz kosztuje. Tu mamy nawet, widzicie, lawety do wożenia i przewożenia łodzi. Klient, którego stać na takie jachty, z reguły stać go też na drogie samochody właśnie i dlatego tu się wystawiało B M W, jak i Range Rover. No Chińczycy pchają się tutaj nam na rynek polski. A cena od stu trzydziestu dziewięciu tysięcy złotych. Każde targi są inne. Te targi są dla żeglarzy, dla ludzi kochających morze. Ale też to jest, są targi dla ludzi, którzy muszą mieć odpowiedni zasób gotówki. Jest to sport bardzo drogi i trzeba mieć trochę dużo kasy na różnego rodzaju wakacje, wykorzystując właśnie takie łodzie motorowe jak za mną. Zachęcam Was właśnie do oglądania i zwiedzania różnego rodzaju targów, ponieważ na takich targach możecie znaleźć inspirację dla Waszego biznesu. Jak zrobić, żeby Twoja firma osiągała większe dochody, przychody? Oglądaj mój kanał, na tym kanale jest bardzo dużo różnych inspiracji, być może coś wyciągniesz dla siebie, ale na pewno wiedza, którą ja przekazuję, jest za darmo, specjalnie dla Ciebie. Targi oczywiście bardzo ciekawe, na pewno każdy z Was znalazłby coś ciekawego dla siebie. Pamiętajcie, nie bójcie się otwierać własnego biznesu, a jeśli go prowadzicie już w tej chwili, to go rób, róbcie, żeby go powiększać. Ja lecę już w bardzo krótkim czasie do Chin, więc e, będę Wam pokazywał różnego rodzaju pomysły. Mam nadzieję, że, że będziecie chcieli z tego skorzystać. Jest też taka opcja, że jeśli chcielibyście ze mną współpracować w imporcie Chin, możecie się do mnie zgłosić. Zrobimy tak, że Towary, które nie będziecie mogli kupować na kontenery, będziemy zbierać od kilku osób i wyślemy jeden kontenerem, rozdzielając koszty na kilka osób. Jest taka opcja, możecie do mnie pisać, jakich towarów szukacie, pomogę, mam, mam bezpośrednie przełożenie w Chinach, więc prawdopodobnie zakup w Chinach spowoduje, że wasza, że wasza firma będzie się rozwijała bardzo, bardzo energicznie. Jeśli tego jeszcze nie robisz, to zacznij. Szukaj do mnie kontaktu przez kanał Biznes to My, przez Twoje Zdrowie dwadzieścia cztery. Pamiętajcie też, że mamy tam sklep internetowy, możecie kupować zdrową żywność, możecie z nami współpracować, jeśli działacie w tej branży zdrowej żywności. Ja jestem otwarty bardzo, bardzo na wszelkiego rodzaju współpracę. A tymczasem kończę już tą relację, ja zmykam do domu. Pamiętajcie, a co jak się uda? Na pewno się uda. Trzymajcie się, cześć!